Witajcie wszyscy <clears throat> z mojego dzisiejszego niedzielnego spacerku. Przyjechałem sobie tutaj na, na spacerek, żeby troszkę z pieskiem, żeby sobie pobiegał. I przyjechałem również poobserwować trochę naturę, zauważyć, czy już się budzi do życia, że tak powiem, a, a po takich yy, na przykład o drzewach można wiele wywnioskować. No i zauważy, zauważyłem, że już yy, zaczyna yy, życie po zimie powracać. Wszystko się zaczyna tutaj budzić powolutku, leszczyna i brzoza. Ale cóż, to teraz jeszcze czas, żeby się naród polski obudził. No bo widzicie, co się dzieje. Yy, rolnicy strajkują. A wiecie dobrze, jak ja to mówię zawsze i wszędzie, że rolnik to jest żywiciel narodu. I jeżeli rolnictwo będzie chore, to i naród będzie chory. I bardzo, bardzo fajne rzeczy, że, yy, że tak powiem, zauważyłem, gdzie yy, koła gospodyń wiejskich yy, dołączają do, do, do rolników i po prostu dożywiają ich tam na protestach, tak? Pogody nie są zbyt ciepłe, a ci ludzie tam stoją. A no Polacy jeszcze sobie tam w ciepłych domach siedzą, chodzą się modlą, a tutaj wszystko idzie nie po naszej myśli, jak widać. E, na siłę wpychane są dziadostwa różnego typu, rzepaki, nie rzepaki. No pomyślcie sobie, rol, rolnik to jest, to jest zawód, pod, zakład pracy pod gołym niebem. Jeżeli warunki nie będą sprzyjające, a jak te, na dzisiejsze czasy, no jest dosyć dużo, dużo wody, dużo podmokłych pól i to może wnioskować. Przy okazji rolnicy też jak strajkują, to przecież nikt im tam nie robi za nich, bo oni yy, spędzają pieniądze, czas na to, żeby walczyć o to, abyśmy my mieli swoje, swoje rodzime, że tak powiem, produkcji yy, pożywienie. Wiem, jestem, yy, rozumiem też, że i polscy rolnicy no, różne dziadostwa dają na te pola i tak dalej, i tak dalej. Ale no, jeżeli zaczniemy my rządzić w, w swoim kraju, no są już takie Takie specyfiki, że tak powiem, które potrafią ziemię oczyścić bardzo. I produkuje się to z węgla. Nazywa się to kwas huminowy bodajże. I jest to ekstrakt z węgla brunatnego. Dlatego my mamy tego pod dostatkiem i my moglibyśmy oczyścić te nasze ziemię. Z tego co słyszałem, to do, do pierwotnej postaci ziemi jest oczyszczana. Także no wiecie dobrze, że, że to, że to tu nie ma odwetu. Znaczy, przepraszam, nie odwetu, tylko tu nie ma odwrotu od tego, ponieważ no co wam co nam pozostanie jeść? Samą paszę i żyć jak brojlery? No nie, tutaj nie ma odwrotu. Każdy niech robi co może, niech pomaga tych yy, naszych rolników polskich. Dziękujmy kołom gospodyń wiejskich i ogólnie ludziom dobrego serca, którzy, którzy wspomagają yy, dowożąc żywność w jakikolwiek sposób, aby, aby ci nasi rolnicy mieli wsparcie no, w walce o, o naszą przyszłość, nas wszystkich. Także <clears throat> no, co wam tu mówić, no, powiem wam tak, że dzisiaj, jak to mówią już ludzie, że nawet się nie umiera opłacać, ponieważ nie opłaca umierać, przepraszam, nie opłaca się umierać, bo jest tak drogo, nawet kogoś chowając. Byłem ostatnio na dwóch pogrzebach i cóż po, mogę powiedzieć, no rodziny już naprawdę tylko się spotykają większymi ilościami, a kiedyś było to cotygodniowością praktycznie, bo jak pamiętam w czasach, w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, osiemdziesiątych, no to, to takie rzeczy były. A dzisiaj tylko rodziny się na pogrzebach spotykają i to no, w smutnej atmosferze, gdzie no, też nie bardzo mnie się podoba to, że mm, są ludziom rozdawane karteczki, oczywiście upamiętniające, kiedy ktoś zmarł i tak dalej, ale jest to również i wizytówka zakładu pogrzebowego. Także tak, no słabo to trochę słabo wygląda. Słabo, źle. <laughs> Ogólnie.
No i cóż, yy, wspierajmy tych naszych rolników jeszcze raz. Yy, na kanale później dorzucę jeszcze wczorajsz, wczorajszą transmisję, jaka była udostępniana na portalach, na portalach społecznościowych, na Facebooku chyba dokładnie, gdzie było spotkanie z panem Krzysztofem Tytko, inżynierem odnośnie górnictwa. No jak już wspominałem wcześniej, jest to, jest to wspaniały człowiek i, i za, polecam wysłuchać. To jest, będzie ponad dwie godziny spotkania, ale jeżeli nie macie tyle czasu, słuchajcie sobie to w odstępach, yy, pauzujcie, no macie urządzenia, tak, możecie to spokojnie sobie przesłuchać i, i zrozumieć, o, o czym tam jest mowa, bo <clears throat> nas powinno być stać na to, żeby żyć w, jak i każdy kraj, który, który jest na kuli ziemskiej, bo poznałem i Kameruńczyków, i różnych ludzi i w każdym z tych krajów jest coś wspaniałego. Każdy ten kraj ma swoje owoce różne, którymi można się wymieniać jako narody, a bez, bez ingerencji jakichś tam hmm, ministerstw, pozwoleń i tak dalej, i tak dalej. A każdy ten naród, jak i my również, powinniśmy żyć z tego, co mamy pod, na naszej ziemi, pod naszą ziemią, w naszych jeziorach, stawach, rzekach i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, o czym mówię. Będę kończył na tą chwilę, ponieważ zimno mi w ręce, <laughs> bo dzisiaj jest tutaj około trzech stopni bodajże tylko. A od trzymania te telefonu, no, marzną jednak ręce, dłonie. Także trzymajcie się i wspierajcie rolników, jak i oko P Z N, ponieważ to jest in-, inwestycja dla naszych, nas, naszych dzieci, wnuków. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się i nie kłóćcie się. Cześć.